Nie, czekaj, ja nie mam nikt innego kontrolera niż Sage, teraz, bo mi tysiek Sentinel, nie mam innego Sentinela niż Sage.
To nie kontroler.
Ja tu,
Jeszcze Vice jest.
Ale mówię, że nie mam odblokowanego.
tutaj się muszę... Ja, ja tu się muszę hamować ze słownictwem, a bardzo, bardzo żałuję tego.
Też, ja też.
Ja też.
No, tutaj by zaraz za...
A nie, czekaj, ja się i tak nie hamuję. <laughs>
<laughs>
Teraz zrobię teraz śmiech klauna.
Jezus. Jezus, i te, i te dopiski do postaci. Sage to istna chińska twierdza, co jest tak gruba jak mur chiński, nie rozumiem tego.
Płaczę.
Słyszę tylko jakiś...
Czemu tak poważnie?
Bo płaczę się zaraz. O, patrzcie, patrzcie, to są ci sami
Słyszę ten wściekły śmiech wściekłego
No nie.
w enemy.
gremlina.
To są ci sami, co wcześniej graliśmy.
Ale w tym pierwszym,
Ej, dobra.
Tak,
czy w tym przed
Tak, w tym
tak, w tym pierwszym, co
chwilą?
pierwszym, w tym pierwszym.
kontrolerami graliśmy. A wiesz, ile mają lat?
No tak, trzeba ich przypiorunować.
No właśnie, trzeba ich przypiorunować. Siema, a, ziomeczki, co tam u...
<laughs>
O ile zakład, że będą widzieć ten film i w komentarzach na potem zaczną nas wyzywać. Idę o zakład.
W kom- nie, wiesz co, oni są tacy na przykład, że w grze wyzywają, a potem przychodzą do, w komentarze i ojej, grałem z tobą,
Przepraszam.
To ja w enemy.
pozdrowisz? <laughs>
C T.
E! Halo!
Plecy, plecy, ej!
E, laga mam.
Kurwa.
O!
Aha.
Że co, idziesz?
No nie!
Poszedł się wyszczać.
Dobra,
A.
Ty
patrz, ty się nie.
Ej, już biegną, biegną, biegną,
lecą, le, le, lecą po
Pa,
uważaj, biegną.
niego.
frikile ci dałem.
Dzięki.
<laughs> Kila
Napisz, że teraz A F K, bo idzie do kibla.
Porcelana idzie.
<laughs> Na porcela.
Popłaczę się dzisiaj.
No, pośpiesz się, rusz to dupsko.
Oni chyba ci nie ufają.
To szczęka tak komuś lata?
Co to tak, co to, kto tak krawędziuje klawiaturą?
A. Dobra, ee, idę k***wa powoli, nie wydając
Idę, k***a, powoli.
powoli.
Dobra, wbita B i tyle.
I on pięknie sobie podszedł i wjebał mi heada. Dostałem heada.
Jezu, butelka mnie strzeliła.
Dostałem heada. sto pięć head.
Co? Czemu pchlarza jakiegoś usłyszałem?
To spray. No bo spray wydaje dźwięk.
No.
Grafiki. Spray.
Mhm.
Ej!
Ja
Co to za
Oddaj
Dobra, może być.
muszę...
to.
kamera? Co to za kamera, Tysiek?
Ja muszę zafrizować.
O Jezu.
Zamroziłem.
Ej, linką zjeżdża, zjeżdża linką. E!
Ona gra, ona gra wandalem. O kurde, <laughs> ale wylew.
Debil.
Jest to kotlet, bo tylko raz graliśmy w Siege'a. Jak kiedyś...
Oj.
Bo, bo, prze, bo będziemy przegrywać na te kurwy, e.
Akurat to fakt.
Tą radę.
Pełen fokus, bo teraz tym...
Aż mi kamerka spadła.
Ja?
Ty, oni we czwórkę chyba jeszcze grają. Nie, dobra, to już jest w ogóle.
Bo oni robią to co my, tylko wersja gorsza.
Jeden...
I to będzie pewnie... A, tu jest to.
Dlaczego wersja gorsza?
No bo yy, duelist. Aha, nie widziałem go przez mojego własnego granata.
A, bo dueli... Nie, mają ten Sage.
Natalka, nie, Natalka jest Sage.
No ale jest A F K. Teraz już nie mają i teraz mają same.
O kurde. A raz zabiłem jednego.
Ale tej Natalki nie było chyba wcześniej.
Oni grali w czwórkę, grali z tą Natalką, tylko ona miała chyba nick ukryty, jako Sage po prostu była, a teraz ma odkryty.
Trójkę. Aha.
Tak mi się wydaje.
<laughs> Żeby na materiale była, proste.
Proste.
Ta, tylko że to nie działa wstecz.
Ja taką chytrą babę robię ze splita, bo nikogo z was nie leczę. Nawet siebie, kurwa.
No, chytra baba ze...
Slit.
A zesplitować to mogę ci na mordę.
Slik.
Znaczy co?
Co?
Eee!
Czy ja mam poinformować mojego chłopa, o czym ty mówisz do mnie?
I...
Właśnie no.
Dostał granatem.
A, bo ja mam spajka. No to przypał.
No masz.
Wyrobić.
Ej, wychylcie razem ze mną, no błagam.
Żartowałem.
No, <laughs> tam wandal mój leży.
Coś ty taki poważny, kotlecie.
Weźcie go.
Eee, idę z tego.
Czemu tak poważnie? Mojego wandala.
Kremlin kurwa atakuje.
Jedno pytanie.
Aha!
Czemu tak poważnie?
sto cztery.
Nie mogę. Jak ja mam kurwa grać? Ja współczuję rybie montowania tego.
Możesz mówić moje imię.
Na pewno?
No tak, już dawała.
Ja mówiła nieraz, ja mówiłem.
Dobra, Klaudia, wszystko spoko.
<laughs> Jaka Klaudia.
Co? No, ona miała żenata?
Dobra, do, dobra,
Żenata!
Bo wiesz, bo to bardzo...
kunek.
A ty to Monika była, zapomniałem.
Ej, ale tak szczerze, kiedy powiedziałem żenata, to miałem takie...
Czekaj.
Czekaj, ale to że dobrze.
Ty się...
Rysiek, osiągnąłeś pik swojego I Q autentycznie.
Ale o, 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 <laughs> czekaj, czekaj, bo co zrobił, ty się, bo się zamyśliłem.
W razie...
Zobaczysz nagraniu.
Aha.
Tanker!
Aż mi się ciepło zrobiło.
O!
No nie, to jest... Reyna jest pizdą.
Ale czemu my się rozdzielamy wszyscy? Czemu ty cały czas chodzisz osobno od nas?
Pytaj mnie, a ja ciebie.
O, leczy się chytra baba.
No, pierwszy raz w tym meczu.
Ej, ona myśli, że jest hot shitem, widzisz?
Jak to był headshot, jak miałeś na jego nogach?
<laughs> Ona myśli... Ty, ty panie mrówki tam zbierasz na, <laughs> na ziemi, czy co?
A ja sam jestem.
Z... Z... <laughs> Tak.
Zrizujesz mnie.
<laughs> Nie o to mi chodziło. Chciałam powiedzieć, że...
Ej, bo ci kot zasnął.
Chciałam powiedzieć, zaplantuj spajka i zrezuj kogoś.
<laughs> Zaplantuj spajka i zrizuj.
<laughs> Nawet za komunizmu była już moją własnością prywatną.
<laughs> Jaka buła!
Pełna, napisałem to na teamie.
Z lewej, z lewej, z lewej!
pięćdziesiąt cztery.
O jacie, jacie.
<laughs> Jak cię jechać?
Jacie, giacie, u Sigma.
Nie no, ja nie mogę, ja się k***a ciągle śmieję, nie mogę się skupić, k***a.
Zrizuj giata z kim Ohio.
Dobra, bo się troszeczkę popłakałam.
Nie, ja się cały spociłem, kurwa, już.
Oficjalnie mi się kreska rozmazuje chyba.
Generator fajny.
<laughs>
Czemu tak poważnie? Generator fajny, kurwa.
E, Mexi, czemu ty masz zero pięć?
Czemu tak poważnie?
<laughs> Biedny.
Właśnie, nie kurwa.
Czemu tak poważnie?
Biedny.
Why so
No, nie było go przed chwilą i czekam drugi
Nie
Nie było go!
raz pół sekundy
było, nie, nie było go.
No, dawajcie.
później.
Mogę zaplantować.
Planci, planci to.
No nie mogę zaplantować.
Kotlet, odpalaj tornado!
Możesz, możesz.
Kotlet, zrób tornado.
Zrób mi huragan!
Zrób huragan.
Ej, na górze.
Ej, no ale czemu was nie ma na sajcie, halo?
Mm, Reyna jest z maina.
A po co byś?
Wstawaj, zesrałeś się, ku...
Chodzi.
No ja dosłownie, ja, ja
Ja też.
A poza tym, a poza A poza tym pisałem, że Baby Gronk przyjdzie i mu zrobi fanum tak z toalety, więc musi, więc musi zrozumieć.
jako jedyny stałem tutaj na sajcie, tutaj stałem. Jezus.
No to zapomniałem.
Sorry.
Nie ma za co smacznego.
Dzięki.
Śmierdzi kapustą.
Co?
No bo jadłem dzisiaj bigos.
Po, co? In
Boże, jaki on ma tępy wzrok.
Ja nie umiem, ja nie umiem grać Deadlock nigdzie.
microwave. Ale co najlepsze?
osiemdziesiąt jeden.
Nie, nie mnie, nie mnie, nie mnie!
Ja, ja uniknąłem wszystkie jego strzały, nawet z kruciaka.
Każdy po sześćdziesiąt dostał ode mnie.
Dobra, staję się Gyro Zeppeli, biorę Outlawa.
Ja.
<laughs> Biorę Outlawa.
Midem do prawej będziecie mieli.
O Jezus, ale żebym zrobiła pięknie.
A ja do... Joru mamy za nami.
Dawaj, dawaj do A, dawaj do A.
Joru tutaj.
Faflunisz mi.
Kampisz go?
Tak.
A się możliwe, że pójdzie na...
Come on.
I will take that motherfucker.
A chcesz go z powrotem?
Nie, mogę sobie kupić.
Fucking.
Tell Johnny, tell him to...
Możesz zatrzymać. No!
Johnny.
Ej, czemu tylko ja kurwa kile robię w tej drużynie? No. O ja, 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 ja.
On przestrzelił przez nas.
No i się skończyły kilka.
Nie, idę od was.
C E O, no, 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 do nineteen fifty-four, Jeffrey, Jeffrey Bezos.
Zapraszam.
B jest względnie czyste.
A nie jest na przykład.
Widzę.
A Natalka przyszła.
Olej.
Powiedz, powiedz mu, żeby zjadł gówno, kotlet. Powiedz mu, żeby zjadł gówno.
Zjedz gówno.
Dobrze, dobrze, kotlet.
Co robi?
Jestem z siebie dumny, kotlet. Kiedy dostaniesz się, kiedy staniesz się doświadczonym skręcaczem jajec?
No i Maxi, zniszcz. O.
Czemu ty taki poważny? To ty chyba mnie poważnego nie widziałeś.
Chodźcie, chodźcie.
O nie.
Ustawiłaś.
Tam.
Ty, ale widzisz, gdzie rzuciłam granat, a gdzie się odbił?
Chowajcie się.
O, tu będzie.
Dobrze, kotlet, dobrze. Jest y, C T. Dwóch, pamiętajcie, jeszcze jest.
Pełna. Brat jest, brat jest nieprawdziwy. Brat nie jest.
Na schodach.
Srebrny, srebrny rydwan.
Nie.
No jest. No i ładny.
Tysiek na nią z kosą jak w Krakowie wyskoczył.
Srebrny rydwan.
<laughs> W Krakowie są maczety, a nie kosy.
No dobra.
Przepraszam bardzo.
No.
A ja mam swojego.
Szable, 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 szable.
Ale chcesz tego? Co trzymam?
Srebrny rydwan.
Tego nie.
To w Londynie są noże.
Nie, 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 nie.
Ale ja chciałam pod
W
Nie, nie, nie.
kątem.
Londynie są tak...
Srebrny rydwan. Srebrny rydwan.
Cicho, cicho, czekaj, musimy powtórzyć tejka. Chcesz tego opa?
Silva Chajot.
Nie.
Już... Nie, to nie jest twoja kwestia.
<laughs>
Przychodzi baba z kierownicą do lekarza, lekarz się pyta, kto panią tu skierował. X D.
<laughs> Nie, nie no.
O, to ona może tu wskoczyć sobie.
Co za zjeb? Co, co to było w ogóle?
Ulta postaw. Ryba.
O, dobra.
Jaka bo co? Co?
Oh, hello there!
Bo całe...
sto trzydzieści!
Jakbyś to zrobiła?
sto trzydzieści!
No i pięknie.
Mozzarella.
Lero, lero robi, no nie.
Ojej, jak...
No bo ledo, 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 ledo to ja umiem robić, no.
Dobra, pa, pa, patera, patera, patera.
Chodźcie właśnie, tam pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty.
Wychodzisz, giniesz, a ja go biorę wulta, dobra? Ok?
Dobra. O.
O!
Bardzo dobrze.
Idą go, idą go niszczyć.
Nie no.
Dobra, i co ja mam zrobić? Ścianą.
Zabijać. Ta co zrobiła?
O fuck, dziewięć H P mam.
O czterdzieści reyna.
A ja nie mam spajka.
No.
No hej! <laughs> Na lewo była reyna. Ona dostała...
Nie, poszło sobie.
Ona dostała w nogi sto dwadzieścia!
Ja pier...
A ja dałam jej
F.
Nie, czekaj chwilę.
czterdzieści.
Musiała się wyleczyć.
Wyhealowała jeszcze. Ona się wyhealowała z dużo H P.
No, co robi Tysiek?
Pełna będzie szła. Albo ona już jest.
Tysiek z kimś walczy.
A ona, ona już jest na B, ona jest na B, na B, na B jest.
O kurwa. Max jakiś taniec, kurna, od pier...
Mexi, ona na B jest!
Jest.
Ale nie, bo to jak ta reyna jest taka skonfused.
W nóżkę, w nóżkę.
Ona jest, ta, ona jest taka confused.
Last player standing.
Jak się patrzy.
Ej, teraz serio defuje.
A, dobra.
Defi, defi, teraz defi.
Ej, ona defuje.
Tysiek!
Siadło. To mogła, mogłaby.
Nie, nie, nie,
Defowałaby.
Switching sides.
nie, brakłoby.
No dobre, przepraszam, nie bij mnie.
Nie, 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 nie.
Bra brakłoby. I, wisi, i bym zasejwował Wandala na drugą połowę.
To co chcecie zrobić wszyscy na jednym sajcie?
Ja nie wiem. Robię najbardziej...
Taka robimy, jak Astralis?
No?
Ale Astralis było w C S-ie.
O czym ty do
Robię
A i pod,
mnie mówisz, człowieku?
najbardziej...
pod odbijanie, dobra, mi to pasi.
Tutaj?
Aha, i czekaj, tutaj coś
To wasz problem,
Ej, I need
postawiłem.
ja tylko lecę.
healing, I need healing.
Chodź tu.
Chodzi.
Nie, czekaj, ja to
Setup na całym sajcie, może ja coś idę rozstawić na A, żeby nie było.
I wejdą midem. Nie, no właśnie chodzi o to, żeby
Ja trzymam
No tak miało być.
się tutaj wszyscy rozstawili.
mida.
Już, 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 tylko chociaż rozstawię, żeby info mieć.
Mid.
O! Ale nie, idą mainem, idą tutaj.
O nie!
Idą, idą. Wpadną.
Idą, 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 idą.
Dostał, dostał tubę.
No nie, <laughs> to klon.
O kur...
Klon wszystko zbejtował.
Co to za jakiś, co to za fight z Yoru tam był?
Epic anime fight.
Top ten Anime Fight. Scary Alert, Numero one.
Cofają,
Lubię Personę.
A
Dwóch
cofają jak coś.
perso... Per...
kolegów ciągle p... o Personie i ciągle grają w Personę. <laughs> Ciągle słyszę o Personie.
E, gdzie ona była?
No, no bo persona jest super tutaj.
Ona była w... jeszcze w mainie tam.
Wiesz, że teraz ma być Death Battle.
Ej, oni ratują.
O, nice, nice. Mi się aktywował...
I need healing.
Bych.
Yy, wiem, Kotlet, że ty nie lubisz partu piątego, ale jak sądzisz?
Co sądzę?
Yy,
Plantuję.
Plantują, plantują, plantują.
czy Giorno's Golden Experience, czy Joker z Persony, kto wygra?
Spike planted.
Death Battle. Kto by wygrał?
One enemy remaining.
O, ładnie.
Jeszcze jeden gdzieś.
Szczerze nie, szczerze nie mam pojęcia, to...
Okno może być.
Bo Golden Experience Requiem resetuje, wiesz, wszystko, cokolwiek, więc w teorii Joker nie ma szans, ale znowu niby fani Persony pierdolą, że e, ale Joker to zabijał jakieś pojebane bóstwo.
Okno. Co? Jak to siadło?
I nie wiem, jaka jest twoja opinia?
Szczerze powiedziawszy, to tak czy siak by wygrał yy, Valentine albo Dio Overhead.
No dobra, ale dobra, dobra, ale to pytam się ciebie o
Ej, to znowu się tutaj rozkładamy?
No ja stoję na A jak coś.
Giorno, a nie kurwa o Dio.
Eee,
Joker by zniknął.
E, jest A. Coś.
a no, jest na midzie gdzieś.
Nic coś.
Idzie na heaven.
Jest nawet
A.
Wyślij mi.
Pomóżcie mi, bo ja jestem na dole.
Dobra, na midzie też jest.
O nie, ja muszę wrócić do tych śmieci.
Jest jeszcze jed... Neon obita do, do pięćdziesięciu. Dobra, spike.
Jedna była w ściekach.
Ładno. Ile?
No bo na midzie w
O!
O, ale gruba.
siekach.
A, na, a po, wrócić do mojego P T S D.
Ej, potrzebuję pomocy!
Dobra.
Jest tu jedna osoba chyba.
O cholera.
Mid, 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 rotują.
Oj. No, ja mam Jojo.
Phoenix też wchodzi ci do rzeki.
No, uważaj, idzie.
Ładnie.
Aha. Wszyscy.
Uważaj, idzie.
Nice.
Co zrobiła?
Oj.
Idzie się. <laughs>
Oj, na daleko.
Napisz dog water.
<laughs>
Proszę.
Ej, panie Killjoy, jakiego wandala masz?
Będący... Nie, inaczej. Ja będący na stacji pociągowej mówiący The flow of calamity, po czym
E, podniosłam kotkowego.
A w kieszeni?
rzucającym dziecko pod pociąg.
Czekaj, tego sprzedam.
Imagine that.
Może być.
E, to... Idę tam. Na A.
Mogę kamerkę rozstawię, muszę zmienić. piętnaście sekund.
G G good game, I guess.
O!
<laughs> Ale
Ty, ale kamizelka Meksyku.
Słuchaj, stylowa.
Ile kosztowała?
A, by.
nie wiem czemu. Boy,
Zamszowe.
Nie mogę tego mówić.
boy, boy.
A, bo z temu.
Ale pięć, pięcio...
Z groszami.
Chyba zrotowali.
Pięciokaratowe złoto.
To.
Pięciokaratowe złoto.
Kto, że, kto taką ścianę zrobił?
Kurwa.
Ale nie overrutujmy wszyscy.
Ja to zostaje.
Kotlet, ty grasz w tą grę na poważnie?
Ja się, ja się wiążę z tym, że jak przegramy tą grę, to te dzieciaki zaczną nam pisać.
Tak. Tak.
Nie mogę na to pozwolić.
No.
Ej, co to jest chyba?
Ku- Dwóch. Co najmniej.
sto czternaście Sage.
Bo jest side, side jakie coś.
No chyba nikogo nie ma, ale się chowa dalej.
No dwóch ich jest, także przeskanował.
No.
<laughs>
Ładno, ładno. Taki górski, fajny.
Taki górs.
<laughs> Ale rowery górskie uwielbiam absolutnie, w sensie zawsze gór.
Ja też.
Nie, nie, nie.
Jakby one takie przez te swoje szerokie opony takie fajne toczenie mają, on fajnie się nimi jeździ.
No. Pamiętasz Maćka?
Na midzie? Nie, nie pamiętam. Ja znam typa.
To, to był taki, to, to był taki ka, to, ale to był taki karzeł.
Pamiętasz? Siema Maciek, gdzie idziesz?
W sensie on, on był, on, on, ale on był karłem, taki, że niski, niziutki był.
No dobra, ja też jestem karłem i co? On był karłem, że karłem.
W sensie, może to brzmieć niemiło, ale jakby lubiłem go, w sensie był zabawny, a poza tym go wku...
<laughs> To był taki karł, ja też jestem karłem.
Kurna, operator na midzie. Mogą pod mida za zagrać.
Tutaj uważaj.
Ładno. Dobra.
Blokujmy, blokujmy!
Free, tu du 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 du.
<laughs> Jezus.
Ty nie pracujesz w David, w David Production przy produkcji JoJo?
Ej, C T. A nie, nie.
Co? Ja myślałem.
Dobra, defuj.
Co? Nie usłyszałem tego.
Mid, mid, trzech, trzech, trzech mid.
Ej, bo mi już wchodzą.
Do wody chyba szli.
No.
Nie, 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 wcho- nie do wody, tylko na B.
To macie dowody na co?
No nie.
No teraz to już tak...
Upoś.
No dawaj, chciałeś iść, aby poszli na B, to teraz idą. Zabłądzili.
O!
Kina do Wandala.
No mam, ale nie założonego teraz.
Ja poza, a poza tym i tak nie żyłem.
O co? O, jaki smutny.
Chopin.
Dwóch, dwóch na pewno idzie.
Mam Spajka! No, <laughs> T P!
A, nie, Dinami grają.
On do Fnatika pójdzie.
Ale ci dojazd zrobił.
No.
A, ja zaraz im zrobię dojazd do dziesięć H P. Na, na ból nam.
Od jakichś siedmiu rund się nie śmiałem. Znowu kurwa, zaczniemy się śmiać i to przy... Mówię wam.
Ale to jest unranked, co wy się tak stresujecie?
No bo, no bo ja sam, no bo ja, no, no bo ja sam siedzę na
Nie wiem.
Pięci.
tym B. Ja liczę na pomoc od was, no.
Uwaga, co?
Oj. A ty masz Riz, Mexi?
Oh no, no.
Nie, ja mam toaletę. A nie, to do Mexico
Zero is.
Czemu toalet?
było pytanie. Ale nie, faktycznie mam toaletę, wiecie? To jest szalone do pomyślenia.
Samo na...
O!
Iść komę, iść komę.
Kotlet.
A wiesz co, dostanę heada!
Tisiek jest mistrzem w run and gun.
No,
No.
Przysięgam.
dlatego Stinger, Stinger jest moją trzecią bronią, jak coś używaną.
Odin Masna.
Pytanie, właśnie pytanie, gdzie są generatory na tej mapie, bo dalej nie mogę znaleźć tego generatora.
Wow.
Generatory.
No bo generatora nie
Bo
A on jest opętany.
mogę.
Nie słuchaj go.
bro thinks that he is in D B D wtedy.
Tragicznie jest zrobiona mapa, serio. To same dead zony, zero palet, zero okien. Nie, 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 nie.
No, tragedia, tragedia. Kurwa je...
Ty się nie patrzyłeś?
B.
Mam spajka. Ale ja mam już spajka!
A to kogo?
Tepnął się do
A czemu nie
Dobrze.
mnie.
możesz dać najdu? A czemu nie dasz najdu na spajka?
Masz.
Dziękuję.
Jorun będzie szedł od B prawdopodobnie. A nie, Jorun leży, to wyjebane.
Ale Joru nie żyje. Jeszcze nie. Jeszcze nie found them.
Weź dorzuć go, drugiego rzuć.
Tak.
Od tyłu, od tyłu nam.
O, oni, oni
Rampa.
Plecy, plecy ostatni.
krawędziowali po prostu. Oni krawędziowali tego alarmbota, rozumiesz to?
O dobra, sorry.
Dobrze, wykrawędziowane.
Jak się z tym czujesz? Jak się z tym czujesz, że ci krawędziowali alarmbota?
Poproszę.
Po prostu.
Proszę, bo nie mam czym grać.
Ja nie wiem.
Dam ci coś, trzymaj.
Co to kurwa jest?
<laughs>
No szkur... Jorun za osiemdziesiąt dostał.
No, no nie wychylajcie na operatora.
Ua.
Wychylali go.
Nie.
O, zabiłam. Ubijut.
Joro jest za osiemdziesiąt dobity, chyba że został wyleczony.
Tylko że na mark...
Pamiętajcie, że jest jeszcze... X H ma ulta jak coś, pamiętajcie. Dobra, ładno.
O, nice.
On taxer.
Macie już pika.
Leci. Za...
Mać.
Jeszcze...
Okej, fair enough.
Robi speedrun w czternaście sekund, trzy kile.
Ona nie zdąży chyba.
Niech spie...
Jest.
Ja chcę killa.
Ale ona cię dogoni chyba.
No ona jest na spawnie nasza.
Ona ucieka.
Jesteś tego pewna?
Nie, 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 nie.
O!
<laughs> Ja chcę killa.
Ja chcę killa!